Witam, cześć i czołem, z tej strony Kamillos. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na kanale z Phasmophobii. Zagramy sobie dzisiaj luźną giereczkę w Phasmo. Spróbujemy się na Tanglewoodzie. I to poziom trudności prof- profesjonalny sobie odpalimy. Ja nie jestem może tym jakimś super profesjonalistą w tej grze, ale jakoś sobie radzę na tym poziomie. Nie będę grał na poziomie koszmarnym, bo no nie czuję się jeszcze tak na tym poziomie, żeby luźno sobie w niego pograć. Dla mnie poziom profesjonalny jest akurat, także spróbujemy się na tym poziomie, na tej mapce.
Arrived. Check the equipment
Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Looks like this is going to be a tough one.
Dobra, bierzemy latarę, aparat i termometr. Jakie są dodatkowe zadania? Uzyskaj ślady na psychikę na, na poziomie poniżej dwudziestu pięciu procent. Wykryj paranoma-, paranormalny dźwięk przy pomocy mikrofonu parabolicznego i trzeba oczyścić obszar w pobliżu ducha za pomocą kadzidła. No okej. Włączamy latarę i lecimy z tematem. Pierwsza rzecz. Kluczyk do auta. O, dotknąłeś szafki chyba. I mamy lusterko. Dotknąłeś szafki chyba w tym, w garażu. Korki mamy w piwnicy. No niestety, trzeba zejść na dół. Cyk, mamy odpalone. Dobra, mi się coś zdaje, że słyszałem chyba tutaj właśnie ten dźwięk. piętnaście. No, musi się jeszcze nagrzać w domu. Ale mamy lustereczko, także tu jest zajęta skrejda. Tutaj też jest. Tutaj mamy puste. Tutaj... O, jest kość. Tu się można jeszcze skryć. No dobra. Ja bym sobie odpalił te lusterko. No jesteś w garażu. Dobra. No już idę, idę. Się nie możesz doczekać pewnie, co? No dobra, to jak wiemy już gdzie jest, to idziemy przynieść resztę sprzętu.
Teraz chapniemy książkę. Odpalimy docy. Spirit Boxa. W sumie M F-kę mogłem wziąć, bo jak tą szafkę dotyka. No ale dobra. Najpierw zaniesiemy to. Najpierw zaniesiemy to. Gdzie ci to położyć? To położymy. Razem z książką. Odezwiesz się coś? Where are you? Are you here? Are you close? Are you friendly? Where are you? Say something. Say something. Are you here? Are you close? Are you friendly? Where are you? Nie chcesz gadać? Dobra. To pójdziemy jeszcze po resztę. Sprawdzimy sobie orby. Sprawdzimy sobie jeszcze y, ultrafioletem. Jak tam coś dotkniesz. Kamera. E M F K. Krucyfiksa jeszcze możemy wziąć i weźmiemy jeszcze kamerę. Ale mu się ten samochód tam spodobał. W sumie to mogłem E M F-kę zostawić, ale dobra. Tak pewnie by dwójka była max. Czy są jakieś orby? <clears throat> No niezbyt. Nie widać, żeby coś latało. Wezmę chyba tutaj trochę tak, o. Coś napisałeś? Nie napisałeś. Sprawdzimy temperaturę. sześć stopni. No jesteś tutaj na pewno. pięć stopni. No dobra, możemy pójść po sól. Trochę go zmusić do chodzenia po tym garażu. <clears throat> Mikrofon paraboliczny był jeszcze, nie? Spróbujemy coś zadziałać z tym mikrofonem parabolicznym. Może złapiemy jakiś dźwięk. A gdzieś co się chować można w sumie w piwnicy jeszcze chyba, nie?
Jesteś tu? No nie bardzo coś tutaj słychać. Dobra, sprawdzimy, czy tu będziesz chodził w ogóle. No chodzisz. Gdzie ja mam aparat? Nie ma aparatu? Tu jest aparat. Jak ty masz? Gregory Baker. Gregory, where are you? A, to ci podejrzane. Aha, wiatrak, dobra. O, dotknąłeś drzwi. Dobra, idziemy zobaczyć. Nie. Coś tam robisz, ale nie za dużo. Dalej. Odezwij się. Mm, a temperatura? O, zero przecinek sześć. Może coś być z tą temperaturą. No i mamy mroźne. Co? Na Shade'a to wskazuje? Where are you? Are you here? Are you close? Are you friendly? Where are you? Say something. Say something. Are you here? A, dobra. Napisałeś. Napisałeś. Pismo ducha. No, takim shade'em kurde pachnie. O, e, M F K pięć. No i mamy shade'a. No i świetnie. To jeszcze jakbyś się odezwał. No i super. O to chodziło. Dobra, no to pójdę po kadzidło. Oczyszczę ci ten obszar. No ja tej psychiki nie będę robił, bo to za dużo... Za dużo czasu zajmie z tą psychiką. Z shade'em to już zwłaszcza. No, bardzo ładne to było. Co ja miałem zrobić? Aha, oczyścić obszar. Dobra. Nie jest sól.
Miałem oczyścić ci tam obszar. No to to już w ogóle, to już zwłaszcza będzie sto osiemdziesiąt sekund po kadzidle nieaktywne, także... Ale to mu się ten samochód spodobał. To znowu F K pięć była. Pewnie tą M F K pięć bym szybciej odkrył, gdybym wcześniej zostawił tą, e, ten samochód włączony. Ale trudno. No dobra, szybki Tanglewoodzik. Udało się odkryć ducha. Dwa zadania zrobione. Tej psychiki nie będę robił. Ale tak, to był Shade. Dobra, świetnie. No i świetnie.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Tysiak wjechał, super. No dobrze. To do, widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do następnego. Cześć.